Cześć! Dzisiaj na tym podcaście pojawia się nowa seria Świadomość i tak jak tytuł mówi, będzie właśnie o świadomości. Będę zwracała uwagę na pewne mechanizmy i tutaj będę przytaczała nieraz jakieś historie z życia albo będę się odwoływała do historii, o których już opowiadałam z serii Miłość Kryminalnie, ale to wtedy będę Was tak jakby odsyłała do konkretnego odcinka, bo nie wiem, czy będziecie słuchać wszystkiego, co się tutaj pojawia, czy na przykład swoich wybranych jakichś tam serii. Więc zapraszam do słuchania, a dzisiaj będzie o zemście. I właśnie ten dzisiejszy odcinek o zemście odwołuję Was, żebyście posłuchali czwartego odcinka Miłość Kryminalnie, Niewierny mąż, ale również polecam odsłuchanie podcastu, na którego podstawie ja tworzyłam swój komentarz i to jest Polska na faktach, historie nie tylko kryminalne, odcinek trzynasty, Zemsta miała jednak gorzki smak. I link będzie w opisie. Ale ja dzisiaj skupię się na zemście, która ma bardzo słodki smak. I czy może kiedyś byliście w takiej sytuacji, kiedy właśnie zemściliście się na kimś i czuliście taki słodziutki, triumfalny smak zemsty. Po prostu opływaliście w piórka ze szczęścia, że udało wam się na kimś zemścić. I tak porządnie, ta zemsta naprawdę była dotkliwa dla tej osoby. Nie? Nie czuliście takiej radości, jak się na kimś zemściliście? Albo jeżeli czuliście tą radość, to przypadkiem nie macie skłonności socjopatycznych albo psychopatycznych? Hmm. No trzeba się nad tym zastanowić głębiej może. Ale może w takim razie nie wiedzieliście, jak porządnie można się na kimś zemścić, żeby poczuć tą właśnie skalę triumfu, takiej radości z zemsty. Może po prostu nie wiecie, jak to zrobić. Ale ja Wam dzisiaj przybliżę ten sposób, jak dokonać zemsty doskonałej, żeby Wasze po prostu serce ociekało z radości. Teraz pewnie wielu słuchaczy wyłączy słuchanie tego podcastu, bo poczuje się zawiedzionych, bo nie będzie wcale o tym, o czym myśleliście, że będzie. Zacznijmy od tego, czym jest zazwyczaj zemsta dla większości ludzi i dlaczego chcemy się mścić. Jeżeli uważamy, że ktoś wyrządził nam jakąś krzywdę, albo ta krzywda naprawdę została nam wyrządzona, może to być różnego rodzaju krzywda, które są na przykład karalne, albo po prostu może to być zdrada, może to być, yy, mogą to być też większego rodzaju krzywdy, ale załóżmy, że ja teraz nie będę ich wymieniać, ale możecie sobie wyobrazić. Po prostu ktoś nas skrzywdził I jesteśmy totalnie owładnięci chęcią zemsty na tej osobie. Chcemy, żeby ta osoba przechodziła przez to samo, przez co myśmy przechodzili. Chcemy, żeby ta osoba czuła się tak samo źle, jak my się czuliśmy w trakcie, kiedy nas krzywdziła i tak samo, jak się czujemy teraz, kiedy nas już skrzywdziła, ale dalej jesteśmy tak jakby pod wpływem tej krzywdy wykonanej przez tą osobę. I przytoczę Wam teraz przykład zemsty, o jakiej opowiadałam w Miłość Kryminalnie, ale będzie to w takim skrócie telegraficznym. Mamy Agnieszkę, Arkadiusza i Bożenę. Agnieszka i Arkadiusz e, oboje są w związkach małżeńskich, z kolei Agnieszki małżeństwo już się, że tak powiem, rozpada, nie mieszka razem z mężem, poznaje Arkadiusza, zaczynają ze sobą coraz bardziej rozmawiać, w końcu z tych rozmów wpadają oczywiście sobie w oko, w końcu z tych rozmów nawiązuje się romans. E, Agnieszka po namowach Arkadiusza rozwodzi się ze swoim mężem, ale Arkadiusz nie rozwodzi się ze swoją żoną. Jak się później okazuje, Arkadiusz w ogóle nie wspominał o żadnym rozwodzie swojej żonie Bożenie. Nie miał też żadnego takiego zamiaru, ponieważ ich małżeństwo układało się jak najlepiej. Żona w ogóle nie podejrzewała, że mąż ma romans i tak naprawdę prowadzi podwójne życie. Ten romans Agnieszki i Arkadiusza trwał, z czego Agnieszka się rozwiodła, tak? A Arkadiusz dalej trwał w związku małżeńskim. Ten romans trwał cztery lata. Ta cała sytuacja ciągnęła się cztery lata, dopóki żona nie dowiedziała się z plotki o romansie swojego męża. Wtedy już postawiła go pod ścianą i dowiedziała się od niego prawdy, że on faktycznie miał ten romans, ale że ten romans zakończy. Owszem, Arkadiusz zakończa ten romans, kiedy już żona się dowiedziała o nim i z dnia na dzień przestaje się odzywać do Agnieszki. Bożena, czyli żona Arkadiusza, bardzo szybko mu wybacza tą zdradę i po krótkiej przerwie, kiedy ona się na chwilę wyprowadziła do rodziców, znów wraca do męża i mieszkają razem. Co dzieje się dalej? Wyobraźmy sobie sytuację Agnieszki. Agnieszka jest niesamowicie zdenerwowana, rozczarowana, rozżalona, pała ogromną chęcią zemsty w stosunku do byłego kochanka. es em esami, wiadomościami, telefonami zaczyna nękać również Bożenę, żonę Arkadiusza i cały czas próbuje jakby wejść w ten ich związek, gdzieś tam zamieszać. Informuje Bożenę na przykład o spotkaniach z Arkadiuszem, które nie miały miejsca, ale mimo to Bożena kontynuuje związek małżeński z Arkadiuszem i Agnieszka tak naprawdę nic nie może na to poradzić. I Agnieszka wpada na taki plan, że podszywa się pod nieznajomego mężczyznę, takiego jakby amanta, o, cichego wielbiciela.
Zabrakło mi tego słowa. I właśnie Agnieszka w wiadomości S M S daje znać Bożenie, że jej mąż spotkał się z jakąś kobietą. I Agnieszka jedzie wtedy do domu, aby sprawdzić tą informację i owszem, zastaje wtedy właśnie Arkadiusza razem z Agnieszką. I wywiązuje się burzliwa rozmowa między Bożeną i Arkadiuszem i ustalają, że Arkadiusz naprawdę zerwał kontakty z Agnieszką, nie chce z nią być i chce kontynuować małżeństwo i Agnieszka, i Bożena, przepraszam, żona, też chce kontynuować to małżeństwo i akurat wtedy znowu zaczynają mieszkać razem, bo ja tam wcześniej powiedziałam, że już zaczęli mieszkać razem, ale to właśnie teraz następuje ten moment, że wracają do siebie i ona z dziećmi wprowadza się z powrotem do domu. Agnieszce ta intryga się nie udała, ponieważ nie udało jej się jeszcze bardziej skłócić małżeństwa, tylko wracają do siebie. Agnieszka jest jeszcze bardziej sfrustrowana, rozżalona, yy, zgardzona. I tutaj uknuwa kolejny plan, gdzie zaczyna pisać do Bożeny, właśnie jako ten cichy wielbiciel. Później się dowiadujemy, że podaje się za Dariusza. Zaczyna wchodzić w taką relację es em esową z Bożeną. Bożenie wydaje się, że rozmawia z jakimś facetem. Jest to taka relacja, <laughs> nie wiem do końca, ale coś na zasadzie przyjacielska, ale też w jakiś sposób Bożena jest zauroczona tym Dariuszem, bo on jest w rozmowach z nią bardzo kochany, uroczy, troskliwy. Ona opowiada mu o całej tej historii romansu jej męża z Agnieszką i on to wszystko rozumie. No i tworzy się między nimi taka więź mm, przyjacielska, jakieś zauroczenie Bożeny tym mm, facetem, ponieważ jej się cały czas właśnie wydaje, że rozmawia z facetem. I y, ta farsa trwa, prowadzona przez Agnieszkę przez kolejnych sześć miesięcy. I po tych sześciu miesiącach dochodzi między nimi do y, spotkania. I Bożenie wydaje się, że będzie to spotkanie z mężczyzną, z Dariuszem, a na to spotkanie przychodzi y, Agnieszka. I Agnieszka dokonuje na tym spotkaniu czynu zemsty. Co prawda zemsta chyba miała być wykonana na jej kochanku, ale cała jej złość, wściekłość jest w tym momencie skierowana w stosunku do Bożeny i morduje Bożenę. Podcina jej gardło, zadaje jej ciosy i właśnie w ten sposób dokonuje się jej zemsta.
To jest taki hardkorowy przykład zemsty, na jakim ja się w tym momencie opieram, ale zastanówmy się wspólnie. Tak hipotetycznie, czy taka zemsta w ogóle miała jakikolwiek sens dla Agnieszki. I pomijemy tutaj kwestie moralne, bo wszyscy wiemy, że morderstwo jest złe. Pomijemy też taką kwestię, czy na przykład komuś morderstwo może sprawiać przyjemność, bo jest psychopatą. I też ten wątek tutaj pomijamy. Skupiamy się na takiej e, analizie tego przypadku. Co ona zyskała, a co straciła, dokonując takiej e, zemsty. Było też e, wątpliwości, kto dokonał tej zbrodni. I Agnieszka e, została skazana na piętnaście lat. Były tam oczywiście jakieś okoliczności łagodzące, ale to więcej musicie się wsłuchać po prostu w tą konkretną historię. Będzie podany link w opisie. Ale podliczmy sobie teraz te wszystkie lata. Cztery lata romansu, który trwał, a nie było tutaj podstaw realnych do związku, bo Arkadiusz nie rozstał się z żoną, więc no to był czas stracony. Później jeszcze te pół roku, na które się zdecydowała Agnieszka, żeby prowadzić taką relację z Bożeną, żeby tutaj też jeszcze namącić. No i później dokonanie zbrodni i wyrok piętnastu lat. Czyli już nam się uzbierało tak około, no niby wychodzi tam z hakiem, ale liczmy dwadzieścia lat. I to jest tak naprawdę dwadzieścia lat zmarnowanego, straconego życia, który ona poświęciła na tą całą zemstę. No dobra, bo liczę też z tym całym romansem, wliczam go w ten poczet dwudziestu lat. I to są konsekwencje, które ona będzie ponosiła dalej, nawet jak wyjdzie z tego więzienia tak naprawdę. Plus jeszcze wyobraźcie sobie, że na przykład wy wychodzicie z takiego więzienia i zdajecie sobie totalnie sprawę, już nie mówię o tym morderstwie, do tego się nie odwołuję, ale że tyle czasu zmarnowaliście ze swojego życia, praktycznie połowę swojego życia przesiedzieliście w więzieniu tylko z tego powodu, że nie potrafiliście się powstrzymać od tej groźnej energii zemsty, która naprawdę jest ogromną energią, która potrafi dawać ogromną siłę, po prostu nakręca cię, napędza cię i coraz bardziej zatracasz się w tej zemście. A załóżmy taką inną sytuację, że ktoś nam zrobił krzywdę, że odwołam się właśnie do tego dalej romansu, że ktoś nam zrobił krzywdę, ta dziewczyna została skrzywdzona przez tego faceta, bo ewidentnie przez niego była oszukiwana przez ten czas i już jesteśmy na etapie, kiedy zmarnowaliśmy te swoje cztery lata, topiąc właśnie w takiej relacji, która do niczego nie prowadziła i facet się z nami rozstaje i już on wraca, załóżmy, do tej żony, no i jesteśmy takie wściekłe i chcemy się jakoś zemścić.
Więc na tym etapie pasowałoby się zastanowić. Już cztery lata są stracone z naszego życia i nikt nam tych lat nie odda. I teraz, czy dalej chcemy się pakować w marnowanie tego życia, żeby namieszać nawet temu facetowi, załóżmy zemścić się, tak jak próbowała to zrobić Agnieszka, tak naprawdę nic nam to nie daje, bo my dalej jesteśmy w tej samej sytuacji i dalej nie robimy ze swoim życiem nic dobrego, tylko dalej ładujemy się w jakieś tam kłopoty. Wydaje nam się, że będzie to dla nas zemsta, jeżeli w jakiś sposób zaszkodzimy tej osobie, ale czy tak naprawdę zaszkodzimy tej osobie, której chcemy zaszkodzić, czy tak naprawdę podziałamy w ten sposób, że to my oberwiemy rykoszetem w tym momencie i zaszkodzimy samym sobie? No ewidentnie widać nawet na tym już groteskowym, takim mocnym przykładzie zbrodni, że tak naprawdę to Agnieszka zaszkodziła samej sobie. Gdyby w tym momencie, po tych czterech latach dała sobie spokój z tym facetem i dosłownie zajęła się sobą. Ile po prostu i Bożena by żyła i tak naprawdę Agnieszka by żyła, bo ona też w jakiś sposób dokonując tej zbrodni straciła swoje życie. I idąc właśnie w taką zemstę, kiedy chcemy się na kimś zemścić, to tak samo oddajemy jakąś część swojego życia, bo nie skupiamy się na sobie, tylko nasze życie jest poświęcone tej zemście, czyli cały czas ta nasza energia jest ładowana w tą osobę, która zrobiła nam krzywdę. A na przykład ta osoba odcięła się od nas, nie ma z nami już jakiejś tam relacji i tak naprawdę żyje swoim życiem i robi jakieś tam swoje rzeczy, które chce robić, może tam już manipuluje kimś innym, no nieważne, albo rozwija się w jakiś tam sposób. A ty zamiast się rozwijać, robić coś dla siebie, dalej niszczysz siebie, skupiając się na tamtej osobie. Ale już odejdźmy od tego tematu morderstwa. Skupmy się na takich normalnych sytuacjach, kiedy już bez tego morderstwa, załóżmy ten chłopak, z którym byłaś, zostawia ciebie albo cię zdradził i chcesz się na nim zemścić w jakiś sposób i próbujesz albo go odzyskać, albo zrobić mu na złość, albo coś w tym rodzaju, napsuć mu trochę krwi. Ale zastanówmy się wspólnie, czy takie działanie ma jakiś sens. No już oczywiście wiemy, że nie ma. Ponieważ w tych godzinach, kiedy myślisz o nim, jak się nad nim, na nim zemścić i zastanawiasz się nad tym, to już mogłabyś robić coś innego. Albo na przykład rozdrapujesz te rany i cały czas się zastanawiasz nad tym, Boże, jak on mógł mi to zrobić, jaki on był okropny i tak dalej. I też zaczynasz siebie wpędzać w taką rolę ofiary.
Ale wiadomo, zawsze jakieś tam relacje ciężkie trzeba w jakiś tam sposób odżałować, ale później już po prostu zakończyć je na czysto i więcej o tym najlepiej to nie myśleć i nie wchodzić w taki tryb, że cały czas o tym myślisz, jak ktoś mógł cię źle potraktować. Pamiętaj, że to jest problem tego człowieka, że to on ma jakiś problem, że źle traktuje ludzi, a nie ty. Ciężko jest to czasem też zdać sobie z tego sprawę, że to nie jest twoja wina, że ktoś źle się zachował w stosunku do ciebie. To są problemy tej osoby. Ty jedynie możesz tak jakby odnieść się do tego i zareagować w taki sposób, żeby ciebie to nie dotknęło, albo ym, zdawać sobie z tego sprawę, że to ta osoba ma za sobą problemy, a nie ty, bo to on wyładowuje jakąś swoją agresję na tobie. Więc w jakiś sposób, jeżeli ty zagłębiasz się w tą zemstę na tym człowieku, to tak naprawdę oddajesz mu jakąś część swojego życia. A czy ty tego tak naprawdę chcesz? Oddać jeszcze jakąś część swojego życia tej toksycznej osobie? Tej złej osobie? Zastanów się, bo to jest twój czas i naprawdę możesz go wykorzystać w inny sposób. W tym czasie możesz robić super rzeczy, możesz się rozwijać, możesz spędzać przyjemnie ten czas z rodziną, ze znajomymi, możesz poznać innych, nowych ludzi, możesz znaleźć jakieś inne zainteresowania, możesz się rozwijać w jakichś zainteresowaniach, które masz, więc naprawdę jest multum sposobów, żeby ten czas wykorzystać inaczej i też, żeby się tym nie przejmować, też możesz ten czas wykorzystać inaczej. Też możesz się udać na jakąś terapię do psychologa, żeby ktoś pomógł ci się z tym wszystkim pogodzić i to jest bardzo ważne, żeby mieć taki porządek w głowie, żeby ktoś, na przykład jeżeli sama nie dajesz sobie z tym rady albo trwa to zbyt długo, żeby ktoś pomógł tobie wyjść z takiej sytuacji. Bo to jest też coś takiego, że im więcej energii ładujesz w tą osobę, energii, czyli takich swoich myśli, skupiasz na tamtej osobie, to tak naprawdę nie jesteś w stanie od tej osoby się odciąć. A chodzi o to, żeby się od tej osoby, która była dla ciebie toksyczna, jakoś cię skrzywdziła, żeby się od niej odciąć i nie dawać po prostu nawet jeszcze jednego dnia, jednej godziny nie poświęcać dla tej osoby. I wtedy dopiero, kiedy odetniemy się od tej osoby, to tak naprawdę możemy mówić o zemście. Jeżeli to były jakieś ogromne krzywdy, to jest na pewno ciężko w jakiś tam sposób wybaczyć i zapomnieć, ale lepiej jest nie skupiać się już więcej na tej osobie.
Lepiej jest wtedy tą całą taką, tą siłę tej zemsty przekierować korzystnie na siebie. Czyli ta siła, która ci w jakiś tam sposób napędza do tej zemsty, żeby cię zaczęła napędzać po prostu na inne tory, na to, żeby się skupić na sobie, co ja teraz mogę zrobić dla siebie. I odwołam się jeszcze do takich codziennych, prozaicznych bardziej sytuacji, które mogą się zdarzyć każdemu. Na przykład jest jakaś tam koleżanka, z którą spotykacie się po latach i to zawsze w jakimś większym gronie. To zawsze ona była taka grubsza, potężna, ale ty nigdy nie robiłaś jej uwag z tego powodu. A spotykacie się po latach, sytuacja się odwróciła, teraz ty jesteś taka właśnie grubsza, masywna, no i masz ewidentnie problem na tym tle, że tak wyglądasz. A ta koleżanka w tym momencie wygląda świetnie, schudła i ona daje ci taką uwagę przy wszystkich, że o Jezu, co się z tobą stało, jak mogłaś się tak zaniedbać, jak mogłaś się tak ulać. No i po tym spotkaniu oczywiście czujesz się urażona, kiedy tylko wracasz do domu, spędzasz całą noc na przeszukiwaniu jakichś starych zdjęć, idziesz na strych albo na piwnicę, wygrzebujesz najstarsze zdjęcia z podstawówki czy też z gimnazjum, żeby znaleźć po prostu to zdjęcie i jej i wysłać. Najlepiej to po prostu wysłać na jakimś wspólnym portalu, odświeżenie starych, dawnych zdjęć, wrzucić i pokazać, jak ona wyglądała kiedyś. Albo taka inna sytuacja, na przykład ktoś z rodziny cały czas wam powtarza, że z was to jest nieudacznik, że wam się nic nie uda, że w ogóle nie macie głowy do biznesu, a ta osoba właśnie prowadzi jakiś tam własny biznes, własną firmę i tak się nad wami pastwi, bo wy to ciągle bujacie w obłokach, nad niczym się nie zastanawiacie, nie wiecie, na czym świat stoi, że nigdy się nie dorobicie żadnych pieniędzy, bo na przykład lubicie pisać. I waszą przyszłość właśnie wiążecie z tym, aby zostać pisarzami. Ale tak się po prostu zacinacie w sobie, żeby pokazać tej osobie z rodziny, że jednak wam się uda, że zarobicie te pieniądze na tym biznesie, że idziecie w ten biznes. I później nagle budzicie się ze swoją własną firmą na przykład, która całkiem dobrze prosperuje, ale zdajecie sobie sprawę, że to totalnie nie wasza bajka i totalnie nie chcieliście iść w tą stronę. A nakręcani tą chęcią zemsty, chęcią pokazania tej drugiej osobie, że dacie radę i zrobicie jej jakby na złość, że jednak pokażecie, że możecie coś osiągnąć, tylko że pokazujecie, że możecie coś osiągnąć nie w tej dziedzinie, w której chcielibyście osiągać swoje sukcesy.
Więc zemsta tak naprawdę może być bardzo słodka. Naprawdę. Jeżeli tylko uda Wam się ją wykorzystać w dobrą stronę, jeżeli tą energię złą z zemsty uda Wam się wykorzystać pozytywnie w swoją stronę, czyli odcinamy się od ludzi, którzy są dla Was niekorzystni, którzy są dla Was toksyczni, którzy zrobili Wam jakąś krzywdę. Najlepiej to dosłownie o nich nie myśleć i skupić się na sobie, na swoich zainteresowaniach, na, na czym, na czym chcesz tak naprawdę u siebie, co byś chciał, chciała u siebie rozwinąć. To może być, nie wiem, to może być figura, to może być jakaś zdolność do pisania, rysowania, cokolwiek, w co możecie pójść, żeby zrobić coś dla siebie. Po prostu dla siebie. A może lubicie czytać i chcecie się skupić na omawianiu książek, albo cokolwiek innego, albo lubicie zwierzęta i chcecie otworzyć jakieś schronisko dla zwierząt. Po prostu zróbcie coś dla siebie i skupcie się na tych dobrych cechach, jakie możecie w sobie rozwinąć, bo zatracając się w zemście, to i tak dalej oddajecie swoją energię i swoje życie tej osobie. Bo tak naprawdę, jeżeli nie dochodzi do zbrodni, załóżmy, nie macie wpływu na tą drugą osobę i nie jesteście w stanie na przykład takiemu manipulantowi albo psychopacie, albo socjopacie zrobić takiej krzywdy, jaką ta osoba wyrządziła wam. I tak naprawdę tylko siebie skrzywdzicie, brnąc w taką relację, żeby komuś zrobić krzywdę. Więc warto pomyśleć o swoim życiu, o swoim zmarnowanym czasie i wykorzystać go jak najlepiej. I to naprawdę będzie najlepsza zemsta, jak się odetniecie od tej osoby i zdobędziecie taki sukces, jaki jest dla was. Pamiętajcie, sukces może mieć wiele imion i coś, co jest sukcesem dla kogoś innego, nie musi być sukcesem dla was. Tak jak mówię, może lubicie obcować ze zwierzętami, chcecie mieć własne schronisko. I to będzie dla was własnym sukcesem, a nie na przykład prowadzenie własnego biznesu. Więc skupcie się na tym, czego wy chcecie i nie zatracajcie się w takiej zemście. A wtedy taka zemsta, jeżeli skupicie się na sobie i wszystkich innych, którzy byli dla was niekorzystni w relacjach, będziecie mieć w dupie, to to będzie naprawdę najsłodsza zemsta. Pozdrawiam. Cześć.